Cześć, jak zwykle na dzień dobry proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Będę wdzięczny. Dziś chciałbym się odnieść do jednego z komentarzy, który został dodany. Musiałem go niestety usunąć ze względu na dużą ilość niecenzuralnych słów. No ale do rzeczy. Nie pokazuję twarzy z kilku powodów. Inowrocław to jest małe miasto, sporo ludzi mnie tutaj zna. Nie wiedzą jednak o moich problemach. Nie chciałbym, żeby to się przełożyło na codzienne funkcjonowanie czy życie zawodowe. Mam nadzieję, że rozumiecie. Po drugie i najważniejsze, w związku z tym, że sporo ludzi mnie zna, tak jak i mojego byłego toksyka, moją ex, bo zawsze wszędzie pojawialiśmy się razem, nie chciałbym, żeby to nawet w najmniejszym stopniu przełożyło się na mojego syna, który i tak to mocno przeżywa. I ten fakt, że nie może zobaczyć mnie, porozmawiać przez telefon, bo mu tak matka narzuca. No. To tym bardziej chyba rozumiecie. Po trzecie, owszem, zbieram na kawę, kawę na adwokata, opłaty w sądach, walkę z całym tym zakłamaniem oraz fałszywymi oskarżeniami ze strony mojej ex. Ja żyję uczciwie, nie kradnę. Tak, zarabiam pracując zawodowo i naprawdę nie jestem nauczony prosić ludzi o wsparcie, jest mi poProstu wstyd. Dlatego wpłaty są dobrowolne, a materiały, które udostępniam, są dostępne dla wszystkich. Więc jeśli ktoś zechce mnie wesprzeć, to naprawdę serdecznie bardzo dziękuję. Link do wpłat znajduje się w opisach filmów. Jak już wspomniałem, Inowrocław to małe miasto. Tutaj dużo ludzi ma wspólnych znajomych. I tak więc wróbelki zaczęły mi ćwierkać, że dwie osoby chcą jakiejś zemsty na mnie za udostępnienie filmów. Głównie filmów, które są na moim kanale Życie z narcyzem, Inowrocławski kamieniarz oraz Jak w naszym kraju zarobić i się nie narobić, który musiałem wrzucić drugi raz. Pragnę nadmienić, że ja nie udostępniam w moich filmach danych osobowych tychże osób, a jeśli się wpasowały w to swoje osoby, to już jest ich problem, a nie mój. Ja się nie boję. Walczę przed sądem o syna, a także o zrujnowaną przez moją ex firmę. Póki żyję, walczyć nie przestanę, a zastraszania z pewnością się nie wystraszę. Jeszcze bardziej mnie to motywuje i pokazuje, jakimi ludźmi jesteście. A dla was, widzowie, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie. Jeszcze raz proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie.